No i w końcu udało się wyjść po kilku tygodniach w plener. Co prawda jest trochę wietrznie, ale za to świeci piękne wiosenne słońce. Ja mam dla Was dzisiaj jedną kluczową informację, to jest 6 kwietnia, to jest ostatni tydzień, kiedy możecie rejestrować swoje sztaby w systemie operacji Czysta Rzeka 2021, a do 10 kwietnia pamiętajcie, że czekamy na wolontariuszy, którzy dołączą do tych sztabów, czyli 6 kwietnia sztaby, 10 kwietnia wolontariusze. Informacje z systemu mamy na dzisiaj takie, że jest 231 szefów sztabów, mamy 234 akcje lokalne, które w tej chwili są odpalone i zaakceptowane przez nas i mamy 2232 nowych wolontariuszy i to cały czas rośnie. Pamiętajcie, zwłaszcza ci, którzy skończyli swoje akcje od 22 marca, że macie hashtag Operacja Rzeka, oznaczajcie się na Instagramie, oznaczajcie się na Facebooku, a my będziemy informować o tym cały świat, jak wyglądały wasze akcje. My udajemy się nad rzekę sprawdzić, co tam słychać na dole, a z wami słyszymy się w przyszłym tygodniu. Cześć!
Jeden jest rytm, jeden rytm, jeden jest węgiel i tlen. Zwykłą losu koleją, praca, posiłek i sen. Praca, posiłek i sen. Raz tylko dany ci czas, ani on twój, ani niczyj. Z czasem się wszystko ustoi. Żyj na huśtawce, żyj. Żyj na huśtawce, żyj.